W końcu poszedłem już na całość. Kupiłem, zaryzykowałem, no patrzę, odkładnia śrubowa razem z... Tu macie porównanie, co robią odkładnie. Przejazd po osiemdziesiątce, skiby cztery, przejazd po Perkinsie dwie skiby, odkładnie zwykłe, cylindryczne. No jest to znacząca różnica. Widzicie, jaki jest rant, jest inny profil yy, piersi, czyże jest wytarta i powiem wam, problem dalej jest. Ogólnie te pługi orzą super. Siemano, siemano, witam was tego pięknego, słonecznego poranka. Moi drodzy, co w dzisiejszym odcinku? To co w tle, czyli orka, typowa orka po rzepaczysku. Mamy trochę wilgoci w ziemi, w ziemi, orka pod oziminy, pod pszenicę. Mieliście okazję zobaczyć szykowanie pola pod żyto metodami dwoma, a tutaj już pod pszenicę klasycznie, mimo tego, że jest to pole po rzepaku, po prostu było stalerzowane, nic więcej tutaj nie było robione, żadnych środków chemicznych yy, nie stosowałem tutaj, tak jak w przypadku poprzedniego odcinka, gdzie właśnie uprawialiśmy bezorkę, ale pole było też odpowiednio pod tą bezorkę przygotowane. Tutaj mamy, yy, mamy rzepak, który no, osiąga już około dwudziestu do trzydziestu centymetrów miejscami. Także jak na polskie bomety to będą miały co robić. Modernizację jak zwykle przy jesiennej orce z pługami odnośnie odkładni, ale to już w dalszej części odcinka. Także serdecznie Was zapraszam na orkę pod oziminy. Znacie taką piosenkę Łoś super ktoś? No to właśnie łoś postanowił o poranku też nas odwiedzić. Mam nadzieję, że pomoże w orce. Mamy, moi drodzy, kilka przejazdów, więc możemy zaprezentować Wam teraz test odkładni. Już tłumaczę, o co chodzi. To już w pierwszym odcinku było do zrozumiałe, co i dlaczego. A teraz, moi drodzy, popatrzcie na to pole. Pole po rzepaku, wilgoć jest, nawet się nie kurzy. Ogólnie orze się bardzo ładnie. Orze się bardzo ładnie, orka wychodzi praktycznie perfekcyjnie. Poza jednym defektem.
Rzepak. Rzepak, który zostaje, ma około te plus minus dwadzieścia centymetrów, ale zauważcie jedną rzecz, że on zostaje po jednej skibie. Po jednej skibie. Zaraz zmierzę do celu i zrozumiecie, o co chodzi. Tylko jedna skiba zostawia takie sporadyczne, jeden, dwa listki, niby nic wielkiego. Ale zobaczcie, jak to pierdzieli już orkę, pole po orce. Kto śledzi kanał, kto oglądał odcinki z orki pod rzepak, widział, jaki był problem w pługu. Pługu, którym problem istnieje od początku. Ratowałem się już różnymi metodami. Rozwinęła się też fajna dyskusja wtedy po tym odcinku. A mianowicie w pługu są zamontowane cztery odkładnie śrubowe. No one były źle, jak był kupiony, bo do, do tych odkładni obowiązkowo muszą być yy, ścinacze na uchwytach. Nie mogą w żaden sposób być ścinacze tutaj, tak jak w zwykłych cylindrycznych odkładniach na odkładni. To jest po prostu zestaw zrobiony perfekcyjnie. Znaczy perfekcyjnie, tak jak powinno być. Wszystko jest według książki. No lemierz jest zwykły, ale odkładnia śrubowa, pierś śrubowa, ścinacz do odkładni dedykowanych śrubowych na uchwycie. Czyli tutaj jest już zrobione idealnie. Wszystko było dobrze z dwoma odkładniami. Dwie pozostałe kryły gorzej. Zawsze o tak zostawało po przedostatniej i po ostatniej. Ja tutaj różne modernizacje wprowadzałem. Zakładałem te ścinacze, które, no przyznam, trochę bardziej rozkruszały ziemię, ale jednak nie przyniosły efektu końcowego odnośnie tych dwóch nieszczęsnych skib. Podkreślam, cały czas te same odkładnie, wszystko to samo. I dwie przednie y, orały idealnie, trzecia gorzej, a czwarta to już całkiem. W orce po rzepak było dużo słomy, było to najlepiej widać. Ja już po prostu zbrakło mi pomysłów. Już, no, czarna magia po prostu. No pług, kurde, polskiej konstrukcji, banalnie prosty, no myślę, co może być? Ja rozmierzałem już wszystkie tutaj mocowania. Myślę, w fabryce źle przyspawali. Powiem wam, na milimetry to wszystko się zgadza. Kąty mierzyłem między tymi. Tu wszystko naprawdę jest zrobione perfekcyjnie. Tam jest różnica dwóch do trzech milimetrów, ale to, to w żaden sposób nie ma prawa wpłynąć na, na sposób orki, albo żeby tak jedne kryły odkładnie, a drugie nie. W końcu poszedłem już na całość. Kupiłem, zaryzykowałem, no patrzę, odkładnia śrubowa razem z, z piersią. Ja wspominałem o tym w poprzednim odcinku. Zakupiłem nową, to fakt, troszkę grubszą i na pewno inno, innego producenta. I teraz co? Po zamontowaniu okazuje się, że ta odkładnia, którą kupiłem, ma jednak troszeczkę inny kąt nachylenia. Jest bardziej wywinięta w tą stronę. Ale to nie zmienia faktu, <laughs> że te dwie dalej są mniej wywinięte niż te i ta trzecia. I teraz zobaczcie.
Wszystkie skiby kryją idealnie, można powiedzieć. Ostatnia przykrywa perfekcyjnie, a ta przedostatnia zostawia ten jęzor. Każdy przejazd można policzyć po ilości tego rzepaku tutaj. No to jest jakaś po prostu już czarna magia dla mnie. Odkładnia została ta wymieniona razem z piersią. Na Allegro jest zamówiona druga. Mam nadzieję, że już przyszła. Jedziemy, zakładamy tego samego producenta, tak, tylko to już bez piersi. Postanowiłem, że jednak pierś jest raczej ta sama. No i nie chce mi się wpływ, wydawa-, nie wydaje mi się, że po prostu pierś wpływa na tą odkładnię, tylko no chyba sposób ustawienia, ja, ja nie wiem, no ale ta jest taka sama jak te dwie. I te dwie kryją dobrze, a te dwie kryły źle po wymianie ostatniej. Ta ostatnia kryje już teraz perfekcyjnie. Ona, zobaczcie, taki ładnie układa, w ogóle tamta tak nie robiła. Ta bruźda jest tak ładnie wy, wywinięta, no spełnia swoją rolę, czyli odkładni śrubowej, czyli o sto osiemdziesiąt stopni odwraca nam <clears throat> ziemię, współpracując z tym ścinaczem. A więc, moi drodzy, jedziemy, zakładamy teraz odkładnię drugą, bez tych dodatkowych skrzydełek, bo okazuje się po tej ostatniej skibie, po tej odkładni nowej, że one jednak są zbędne, bo ona sobie radzi idealnie bez tych jakichkolwiek ścinaczy, to znaczy ścinaczy tych końcowych, bo te muszą być. No i widzicie? Wy, czy ktoś ma jakieś racjonalne wytłumaczenie na to, dlaczego te dwie odkładnie kryły źle? Nie ma problemu w korpusie, bo gdyby był problem w korpusie, to właśnie zaryzykowałem, ta odkładnia nie jest tania, bo kosztowała razem z piersią prawie dwie i pół stówy, także no to nie są tanie jakieś takie z górnej półki, no są droższe odkładnie, ale są i odkładnie zwykłe cylindryczne po siedemdziesiąt parę złotych. Także to taka półka już średnia. I nie ma wina, winy w korpusie, nie ma winy w pługach, bo no, jeśli była, byłaby tu wina, no to po zamontowaniu tej nowej odkładni nie mielibyśmy rezultatu, a ta ostatnia skiba zaczęła teraz idealnie kryć. No to niech ktoś mi wytłumaczy, o co tutaj chodzi. Ja teraz jadę, montuję odkładnię śrubową na przedostatniej skibie, no i zobaczymy, czy też efekt będzie pożądany. No, moim zdaniem na sto procent będzie, bo ta odkładnia ostatnia kryła jeszcze gorzej niż ta trzecia. Tutaj byłaby po prostu same liście by leżały po rzepaku. I tu fajny test tam wychodzi, nawet lepszy niż przy słomie, bo przy słomie orka ogólnie jest trudniejsza, jak było sucho, no to tam ciężko wyczuć, czy to pługi, czy po prostu nadmiar tej słomy, a tutaj mamy pole przygotowane pod orkę, można powiedzieć idealne. Mamy po rzepaku miękko, yy, wilgoć mamy po deszczach, nie kurzy się. No jedynym problemem jest nacina rzepaku, która już wystrzeliła dość yy, ambitnie. I, I tutaj możemy właśnie sobie wszystko zobaczyć, bo gdyby tej naciny nie było, to te pługi ogólnie kryły dobrze, dopóki nie było dużej ilości masy do przeorania. A teraz trzy skiby przeorują, a jedna mówi dość. <laughs> I, i, i niech ktoś mi to wytłumaczy, o co tutaj kaman. Dobra, zjeżdżamy do domu, montujemy odkładnie śrubowe. Moi drodzy, mamy założoną już drugą pod, e, odkładnię.
Widać yy, zasadniczą różnicę, zaraz wam wszystko zaprezentuję. Yy, ale jedziemy teraz dwoma ciągnikami, tam włączamy felgi za mną i jedziemy na Wolę Korbutową. Zaczniemy tutaj orać yy, na dwa ciągniki, zobaczymy, jak będą zwykłe grudziądzkie pługi ze zwykłymi cylindrycznymi odkładniami się sprawować. No i zobaczymy tutaj, czy te, yy, czy te śrubowe będą jakoś zasadniczo się różnić. Yy, a potem yy, zobaczymy ten porównanie tam, gdzie orałem wcześniej sam i, i wjedziemy te, teraz, yy, znaczy teraz, wjedziemy potem też yy, z samą osiemdziesiątką kilka przejazdów, żeby było widać, jaka jest różnica. Mam nadzieję, że będzie zasadnicza. Yy, tak jak powiedziałem, wlecą wszystkie cztery, będzie chyba taki generalny remont pługa, to znaczy generalny. Tutaj już nie ma co robić, jak będą piersi odkładnie nowe. Zostaje nam na przyszły sezon nowe lemiesze, zlikwidowanie jakichś luzów na kółku, pomalowanie, jakieś detale, oczywiście logo, no i właśnie pługi przejdą chyba taką y, drugą młodość i zostaną, bo już zastanawiałem się nad zmianą pługa, ale, ale chyba jednak po tych odkładniach, tak jak zauważyłem, ona kryje, to jest już teraz bezsensowne. Zaraz ocenicie to sami. No i moi drodzy, problem nie znikł, jest dalej. I to jak była czarna magia, to i jest czarna magia. To znaczy tak, ta skiba, tak jak powtórzmy, kryła najgorzej. Został wymieniony komplet, pierś i odkładnia. Jest bardziej nachylona. Pomyślałem, kupię tylko tutaj odkładnię, no przecież piersi są takie same. No nie są takie same. Nie są takie same, nie pasuje tak samo pierś i jest inny. Ja tutaj próbowałem młotkiem dogiąć, coś tam trochę dogiąłem, ale zobaczcie, o. Widzicie, jaki jest rant? Jest inny profil yy, piersi, czy że jest wytarta i powiem wam, problem dalej jest. Ogólnie te pługi orzą super. Jest rozsypane, tylko co drugi przejazd, tak jak tam. Ta jedna właśnie nieszczęsna skiba, no nie przykrywa liści. Po prostu wiecie co? Ja już nie wiem, czy chodzi o wytarcie tej odkładni, no ale te też są już na tyle podtarte i z tymi jest wszystko ok, z tymi odkładniami dwoma. Był problem z ostatnią i z przedostatnią. W ostatniej znikł, bo kupiłem pierś i yy, pierś i, i odkładnię. Tutaj już zamontowałem samą odkładnię, obczyszczona została i dalej problem jest. To znaczy tak, on coś jakby ją po prostu wyhamowywało. Ona jeszcze nie jest do końca oczyszczona, ale ta no też nie jest jeszcze do końca oczyszczona, a orze pięknie, ona aż no yy, przewala, można powiedzieć.
A tutaj wam powiem, no yy, problem dalej tkwi. Jest ładnie wyregulowana tutaj na dystansach, no naprawdę są poustawiane te odkładnie świetnie. One na przykładzie tej tylnej, no ja nie wiem, czy po prostu, tak jak mówiłem wcześniej, jest problem z materiałem, z ciernością tego materiału. On, no nie wiem, tak jakby, no tu jest jednakowy poślizg. Tutaj wydaje mi się, że jest bardziej jakoś na... Nie wiem, nie wiem, wam powiem sam, nie chcę mi się teraz już cudować, bo najlepiej byłoby przerzucić jedną odkładnię z drugą i by było wszystko jasne, nie? Co i jak, ale już nie chce mi się teraz tego odkręcać. Po prostu popełniłem błąd, że nie kupiłem drugiego kompletu z odkładnią, ale już myślę, no te odkładnie, oj, pierśnie odkładnie, myślę, nie są złe, a jednak one powodują coś, że no resztki rzepaku liść. Tutaj akurat, no może widać w tym miejscu ściągnika to lepiej widać, że tutaj, tutaj to yy, jedna, jedyna skiba, która nie dokrywa. Tam Perkins orze yy, w zwykłych grudziądzkich pługach i no nie rozsypują się tak cylindryczne, wiadomo, śrubowa odkładnia lepiej przerzuca nam, ale no zobaczcie, co przejazd ta jedna skiba pozostawia. Ja wiem, może ja już mam trochę obsesję na punkcie tego krycia, no ale nie, no one orzą ładnie te pługi, bo cylindryczne odkłady, tak jak tu po Perkinsie, nie, roz, nie rozsypują tak ziemi, ale, ale moi drodzy, no jest czyściej. Tutaj jednakowo wiadomo, jak gdzieś się coś trafi, to po prostu dwie skiby nie przerzuca tego, a nie tylko jedna. Tam jakby ta jedna nie dorzucała tak jak potrzeba, to byłoby zupełnie inaczej. I tak mamy taki nieład na polu po rzepaku. I to samo byłoby, gdyby było dużo słomy. Bo to dało się już zauważyć. Yy... No nie wiem sam, czy już kurczę może odkręcić tą dwie śruby. Czekajcie, z tej strony. I byśmy wtedy już wiedzieli, kurde, na sto procent. Czekajcie, czy to... To wtedy by ta ostatnia miała źle dorzucać, tak? To jeden ciul byłby, tylko byśmy wiedzieli, czy po prostu tutaj śruby na pewno, ale nie mamy nic, żadnego W D, ani nic do obczyszczenia, kurde. Wiecie co, nie będę tego ruszał, bo najgorzej jak jakieś śruby nie będę mógł odkręcić, ukręci mi się łeb. Wiecie, o co chodzi. I potem ani w lewo, ani w prawo. No jest inna ta pierś i chyba ta pierś. I tak jak powiedziałem na początku, cierność materiału może powodować to, że jest problem z odkładaniem. Ja jeszcze tutaj pomontuję, yy, pomontuję kamerkę I, i wtedy wy zobaczycie, jak to wygląda. No bo kurczę, no ta skiba naprawdę słabo kryła, a po wymianie kompletu się zrobiło luks, no ona po prostu pięknie, widać jak dorzuca, ona dorzuca aż na tą skibę poprzednią, no. Także tak to widzicie jest z tymi pługami, ale to idzie zrobić, bo teraz jeszcze pierś dokupię i to już powinno grać. No korci mnie, żeby może odkręcić, ale nie, bo tutaj ta śruba jest taka niepewna w tej piersi i boję się, że wiecie, tutaj na polu przekręci mi się kwadratowy łebek i będę stał lub będę musiał zjeżdżać, także już to pole dołożymy i co? I tyle, i taki to mamy test odkładni i dalej trochę niewiadomej. Psz, morał jest taki, że jak coś mieniamy, to mieniamy kompletami, tak jak ja tutaj. Bo widzicie, jak to można czasami sobie, kurde, zrobić kuku. No i dalej pytanie, dlaczego te dwie kryją idealnie. Oczywiście podkreślam, rozmierzone są pługi, tutaj jest wszystko idealnie między, między nimi odległość. Dobra, ruszamy dalej. No i tak, moi drodzy, wjechaliśmy już na pole po owsie. No i tutaj nie widać żadnych przeciwwskazań. Też powiem wam, że trochę robi to, że jednak ta odkładnia się dopiero obtarła. No i teraz jest już inaczej. Ale pierś i tak moim zdaniem powoduje, że nie w stu procentach śrubowa odkładnia ma swoje tak jakby zastosowanie. Znaczy ma zastosowanie, no nie, po prostu gdzieś tam, ja wiem, ja już mam trochę obsesję, można powiedzieć, na punkcie tych resztek. No tutaj jest po prostu ładnie, widać co jeszcze. Tu macie porównanie, co robią odkładnie. Przejazd po osiemdziesiątce, skiby cztery, przejazd po Perkinsie dwie skiby, odkładnie zwykłe, cylindryczne. No jest to znacząca różnica, nie da się tego oszukać. Inaczej po prostu yy, obraca to ziemię i rozkrusza ją, bardziej rozsypuje. Trochę może prędkość jest szybsza, ale też no inaczej jest. Tylko właśnie z tą jedną odkładnią jest problem przy... Moim zdaniem problem polegał ogólnie z tymi odkładniami przez tarcie. No ale cóż, zobaczymy jeszcze, zapójdzie nowa pierś. Żałuję tylko, że nie zrobiłem tego od razu. Dobra, popatrzcie, jak te przejazdy wyglądają teraz z zewnątrz.
Dobra, wracamy do punktu wyjścia. Popołudnie mamy już. I działeczka, na której zaczynaliśmy. Ogólnie te wszystkie fanaberie związane z odkładniami można zostawić na bok i teraz porozmawiać o czymś innym, że ogólnie ładna to orka wychodzi pod rzepak, bo mamy wilgoć. Oj, pod rzepak, po rzepaku. Wiadomo, to też takie pole, gdzie, gdzie nie ma tej słomy, teraz tych liści tylko zielonych, co nam narosło, tak poza tym jest w porządku. Tutaj tata z Perkinsem walczy. Czekajcie, bo nie wiem jak teraz ten skład zacząć. A, tutaj to co ja zacząłem, to on teraz już to tyle zaorał. Dobra, skończymy razem z nim ten skład i będziemy zaczynać następny. No i widzicie, i też po grudziądzkich pługach, tych cylindrycznych odkładniach też się rzepak pojawia, także ogólnie nie ma go jakichś dużych ilości, także tragedii nie ma. Dobra, wjeżdżamy, moi drodzy. Może coś z zewnątrz, jeszcze jakieś ujęcia. I mamy, proszę Państwa, tutaj hektar czterdzieści, tutaj hektar. No to mamy jakieś niecałe dwa hektary jeszcze do zaorania. Może przed wieczorem, yy, przed zmierzchem yy, zdążymy zaraz. Zaraz to się okaże, bo już niedługo teraz sześć skib to będzie pola ubywać na dwa traktory. No i tak, orka, oreczka, orunia dobiegła końca. No i przyjechała zamówiona pierś, kiedy <laughs> orka się skończyła. Mamy pierś, która jest tym, tą samą piersią, która jest tutaj i która jest inna niż ja ją tutaj młotem już waliłem na polu. Próbowałem y, sobie y, ją dokształcić, ale jest to trudne. No, widzicie? Może tak? Jest inaczej, jest zupełnie inaczej. I ta pierś psuła nam robotę trochę tej nowej odkładni, dlatego mieniać, mieniać, wymieniać to zawsze tylko i wyłącznie, moi drodzy, moi drodzy, kompletami. Ścinacze są dedykowane do tych odkładni, do tych piersi, także wszystko już jest teraz w oryginale, znaczy w oryginale skompletowane. No ale ta pierś no też jest wytarta, wam powiem, że no <laughs> ja już jej teraz nie montuję, bo orki w tym roku już nie ma, dopiero w lutym będzie orka. No i co jeszcze też z modernizacji, które zrobiłem, żeby to lepiej odwracało, jak wymieniałem odkładnie, były właśnie dane w postaci takich nakrętek dystanse, czyli odsunęliśmy się jakieś no dwa i pół do trzech centymetrów. Wiecie dlaczego to zrobiłem? Bo moi drodzy, po założeniu nowej odkładni, czyli tej kompletu, przy kręceniu jej do yy, słupicy, mniej więcej taka szczelina wychodziła. Tak, moi drodzy, tak to właśnie taka gdzieś szczelina właśnie wychodziła po przykręceniu yy, nowej odkładni. Tutaj już dopasowałem, bo tak była, ta pierś była inna i tutaj dałem więcej. Będzie zrobione tyle samo, czyli jedna podkładka, jedna nakrętka, żeby wszędzie było jednakowo. Po prostu przykręcając yy, odkładnię dołem razem z piersią, ona się ustawiała w taki sposób. Przykręcając ją do płaskownika, musiałbym celowo naciągać całą odkładnię, kłaść ją do tyłu, więc uznałem, że bez sensu ją pochylać, skoro ona fabrycznie powinna w takiej, yy, w takiej właśnie formie yy, pracować. Po wymianie yy, od tej piersi, no będzie krycie tak jak tej ostatniej, czyli będą wszystkie skiby kryły jednakowo. Yy, tutaj był mój błąd, że pierś nie została od razu wymieniona. Widać nawet na grubość, słuchajcie, popatrzcie tej piersi tej, a tej nowej. Ma, niby to śrubowa i ta śrubowa, ale jednak kąty są inne i nie współpracuje tak jak trzeba z odkładnią. Także piersi też mogą być problemem niezbyt dobrego krycia worki albo nie do końca odwracanej skiby. Ale podsumowując, moi drodzy, to też z tym rzepakiem, że gdzieś on zostaje. To są polskie pługi i powiem wam to, co ja zaobserwowałem, jak tutaj niektórzy u nas robią, gdy mają taki rzepak, to wjeżdżają talerzóweczką i go niszczą, dopiero ładnie się orze. Ja zrobiłem polskimi pługami, przeorywaliśmy rzepak yy, o wysokości około dwudziestu centymetrów, także no cóż, to chyba samo za siebie mówi, że nie jest najgorzej z tymi pługami, skoro, yy, skoro dały rady przeorać taki, taki właśnie wysoki rzepak. On był gdzieś widoczny, ja nie mówię, że nie, ale no ja widziałem i zachodnimi pługami, jak takie poplony się orze, no też potrafi coś tam z ziemi wystawać, bo no nie, nie będę mówił, że to są jakościowo tak jak pługi zachodnie, ale wydaje mi się, że teraz po tych wszystkich przeróbkach, po, po tych modernizacjach te pługi i tak jak na polskie pługi robią w miarę robotę. Tu jeszcze też pokażę wam, zobaczcie, jaki jest profil inny tej odkładni. Po ścinaczu, nachylenie ścinacza tego, a nachylenie ścinacza tego. Także Jak będą chęci, to na wiosnę jeszcze wjadą już dwie nowe tej samej, tego samego producenta, żeby wszystko było to samo yy, odkładnie. No i co? I może zrobimy, że już pomalujemy te pługi, niech będą takie odnowione i tyle. Ale to już w dalszej, w dalszych yy, odcinkach yy, poczynania z pługami. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.